Witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym komentarzu, a w nim o tym, jak prezydent zmiażdżył Żurka. I nie tylko, bo Żurek dostał także od Trybunału Konstytucyjnego i od dziennikarzy w sprawie jego rzekomych kontaktów z rosyjskim agentem. No po prostu hat-trick Żurka do własnej bramki. Musicie to zobaczyć. Zachęcam Was oczywiście do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. No to jedziemy. Uuu, Żurek chyba ciężko przeżywał decyzję prezydenta w sprawie odmowy nominacji kandydatów na sędziów. Chodzi o czterdzieści sześć osób. Według prezydenta te osoby łamią konstytucję, kwestionując status innych sędziów. Prezydent jasno zaznaczył, że takie osoby nie będą sędziami, kiedy on będzie prezydentem.
Odmawiam nominacji czterdziestu sześciu sędziów i nie będę także dawał awansów tym sędziom, którzy kwestionują porządek konstytucyjno-prawny Rzeczpospolitej, tym sędziom, którzy słuchają złych podszeptów ministra sprawiedliwości pana Waldemara Żurka, który zachęca sędziów do kwestionowania porządku konstytucyjno-prawnego Rzeczpospolitej.
No i to się Żurkowi bardzo nie spodobało, no bo jednak Karol Nawrocki prezydentem będzie przez najbliższych prawie pięć lat. No i mina Żurka na konferencji prasowej, którą zorganizował w tej sprawie, mówi wszystko. Żurek był zdruzgotany. No ale próbował coś szyć, że prezydent nie ma racji, że łamie konstytucję, że prezydent tylko jakimś notariuszem jest w sprawie nominacji sędziowskich.
Więc można powiedzieć w paradoksie tej sytuacji to, że prezydent odmówił, to nie poszerzył liczby sędziów, ale uzasadnienie jest sprzeczne z konstytucją i całkowicie niedopuszczalne. Więc można powiedzieć, że tutaj prezydent taką decyzję zastosował, pokazując, że to on będzie decydował. Nie. Krajowa Rada Sądownictwa przeprowadza konkurs, on jest zaskarżalny do Sądu Najwyższego, efekt tego konkursu. Na końcu prezydent ma wręczyć nominację. Jeżeli tego nie robi bez uzasadnienia, to łamie prawo. Proszę sobie wyobrazić, to jest konkurs, który no, gwarantuje dostęp do urzędu publicznego.
Nie, panie Żurek. Prezydent jest ostatnim elementem decyzji w sprawie powołania sędziów, ale nie notariuszem. Tylko prezydent może powołać kandydata wskazanego przez Krajową Radę Sądownictwa albo odmówić powołania konkretnej osobie. Jest to prerogatywa prezydenta, czyli wyłączne uprawnienie prezydenta, które nie podlega kontroli. No już w szczególności kontroli kasty.
Co więcej, kwestia ta została przesądzona już wiele, wiele lat temu. Trybunał Konstytucyjny postanowieniem z dwunastego czerwca dwa tysiące dwunastego roku stwierdził, że powoływanie sędziów jest suwerenną prerogatywą prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i nie podlega kontroli sądowej, ani ponownemu rozpoznaniu, ani weryfikacji przez inne organy państwa. No po to wybieramy prezydenta, żeby część decyzji podejmował bez kontroli, ponieważ został wybrany przez cały naród. To orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego zamknęło sprawę, ale wielokrotnie w kolejnych latach wypowiadały się różne sądy, Naczelny Sąd Administracyjny, Wojewódzkie Sądy Administracyjne, Sąd Najwyższy i wiele, wiele innych. Ja podam Wam jeden przykład, który, który po prostu bardzo trafnie opisuje sytuację. W U S A w Gliwicach stwierdził: w procedurze nominacyjnej sędziów prezydent nie pełni jedynie roli zatwierdzającej, ale może sprzeciwić się każdej kandydaturze w sytuacji, kiedy uzna, że nominacja danej osoby na stanowisko sędziego stałaby w sprzeczności z wartościami konstytucyjnymi, do których ochrony został powołany. Uprawnienia w zakresie powoływania sędziów są osobistymi uprawnieniami prezydenta, a Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej nie zna prawa podmiotowego dostępu do służby sędziowskiej. To przesądza o niemożności sprawowania kontroli przez sądy administracyjne w zakresie aktów związanych z taką procedurą. No sprawa jest zamknięta, ale oświadczenie Żurka pokazuje, że będzie Żurek z Tuskiem walczył z prezydentem, bo oni za chwilę będą wybierali w Sejmie Krajową Radę Sądownictwa i nagle K R S dozna cudownego ozdrowienia. To, co przez ostatnich osiem lat było nielegalne, byli neosędziowie, nagle okaże się, że jest pełnoprawnym K R S-em i już trzeba tych sędziów powoływać, bo będą em, zwolennicy sędziowscy Tuska, Tuleje, jakieś tam inne em, nazwiska sędziów tam wskazane i oni będą wskazywać kandydatów na sędziów e, i będą żądać od prezydenta e, wręczenia aktów powołania. No ale to nie jedyna porażka Żurka. Dostał również gonga od Trybunału Konstytucyjnego. Trybunał Konstytucyjny wywalił w powietrze to rozporządzenie o wyłączeniu losowania sędziów. Trybunał Konstytucyjny nie miał litości dla Żurka. Wskazał po pierwsze, że po rozporządzenie było nielegalne z tego powodu, że Żurek nie zawnioskował o opinię Krajowej Rady Sądownictwa, która jest obowiązkowym elementem dla tego rodzaju rozporządzenia. Po drugie, Trybunał stwierdził, że ustawa nakazuje losowanie składów sędziowskich i nie można rozporządzeniem wyłączyć tej zasady ustawowej. No po prostu strzał potężny w Żurka. Co to oznacza dla nas wszystkich? No każdy skład trójkowy, jeśli nie był wylosowa-, wylosowany, to taki wyrok jest z mocy prawa nieważny.
I sędziowie, którzy będą stosować się do, tej, do tego wskazywania z palca do składu sędziowskiego, będą popełniali poważne przestępstwa tak naprawdę. Przestępstwa przekroczenia uprawnień, ponieważ nie mogą sędziowie orzekać, być w składach z ręki, z palca. Ustawa nakazuje ich losowanie. Jest to potężny cios w Żurka, ponieważ Żurek chciał mieć ręczne sterowanie sądami razem z Tuskiem po to, żeby opozycję głównie wsadzać do więzień, ale orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, jasne i klarowne, dlaczego to rozporządzenie było nielegalne, powoduje, że każdorazowe orzeczenie wydane w innym składzie niż wylosowanym będzie po prostu nieważne. No ale to nie koniec kompromitacji Żurka, bo on na tej wczorajszej konferencji musiał zmierzyć się z poważnymi pytaniami dotyczącymi jego przeszłości. Chodzi mianowicie o to, że od kilku dni krążą informacje, przecieki, że rzekomo Waldemar Żurek miał utrzymywać kontakty z rosyjskim szpiegiem, który udawał hiszpańskiego dziennikarza Pablo Rubcowem. Internauci pokazali nagranie z dwa tysiące szesnastego roku, kiedy Żurek mówi, że dzwonili do niego dziennikarze z Hiszpanii.
Ja po prostu wtedy, kiedy pojawiła się ta ustawa, miałem momentalnie telefon z Hiszpanii o, o odważnego dziennikarza, co się takiego dzieje, bo, bo po prostu dzisiaj przepływ informacji jest bezpośredni.
No, przypadkiem okazuje się, że w tamtym czasie akurat o polskim sądownictwie i sporze o reformy pisał Rubcow. No i rodzi się pytanie, czy źródłem informacji Rubcowa z Polski był Żurek, czy też ktoś inny? W każdym razie Żurek miotał się w tej sprawie na konferencji prasowej. Odpowiadał bardzo wymijająco, przeczył sam sobie w kolejnych wypowiedziach. Widać, że nie potrafi sobie poradzić co najmniej z tą sytuacją, albo po prostu coś jest na rzeczy. Ta sprawa musi być wyjaśniona, zresztą mówiła o tym przewodnicząca Krajowej Rady Sądownictwa. Zresztą zobaczcie cały fragment tej konferencji, jak Żurek miota się w odpowiedzi na pytania dziennikarzy, aż wręcz zaczyna dziennikarzom grozić. Zobaczcie.
Panie ministrze, ja mam pytanie odnośnie pana rozmów z znanym hiszpańskim dziennikarzem Pablo Gonzalezem. O czym pan z nim rozmawiał? Jak często panowie się kontaktowaliście? I jeszcze jedno pytanie, dlaczego pan promował karierę Tomasza Schmidta i jaki charakter miała pana znajomość? Gdzie się panowie poznaliście i kiedy się pan dowiedział o jego współpracy z białoruskimi służbami?
Odpowiem tak na to pytanie. Pan w tym pytaniu stawia tezę. Ja bym chciał, żeby mi pan pokazał, albo powiedział, albo wskazał, gdzie, w którym roku, w jakim momencie i w jaki sposób kontaktowałem się z tą osobą, o której pan mówi.
Wtedy, kiedy kryzys konstytucyjny wchodził w decydującą fazę, do Krajowej Rady Sądownictwa zwracało się wiele osób. Ja mam w komórce, nie wiem, czy dziennikarkę, czy, czy dziennikarza z El País, najbardziej znanej i poczytnej gazety wtedy w Hiszpanii. Nie mam śladów, że kontaktowałem się z tą osobą, o której pan mówi. Wiem, że jest to zaplanowane odwrócenie uwagi od sytuacji uchylenia immunitetu ministrowi Ziobrze, więc jeżeli ma pan jakiekolwiek dane, które by wskazywały na moje kontakty z tą osobą, o której pan mówi, to proszę je pokazać i ja wtedy będę mógł je skomentować. Ja zupełnie nie mam takich danych, więc zakładam, że tych kontaktów po prostu nie było. Państwo wyssaliście, ci, którzy opisują to w internecie, to są dane wyssane z palca, które są powielane przez pańską stację. Rozumiem, że chodzi o odwrócenie uwagi. Jeśli chodzi o Tomasza Szmydta, to również w pańskim pytaniu jest zawarta teza o promowaniu przez moją osobę tej osoby. No i z tego, co pamiętam, to na stanowisko dyrektora biura neo K R S-u promował je pan Piebiak, zastępca pana ministra Ziobry. Proszę sobie odsłuchać te fragmenty, gdy jedna z osób zamieszana w tak zwaną aferę hejterską dzwoni do ówczesnego szefa neo K R S-u i mówi, kogo i dlaczego należy zatrudnić. Więc trzeba zadać to pytanie panu Piebiakowi i panu Ziobrze, dlaczego pan Szmydt znalazł się w tym miejscu, w którym się znalazł. Więc prosiłbym, żeby pan skupił się na tym. Pan Szmydt oczywiście swego czasu, jak wiele tysięcy sędziów, przechodził nominację w Biurze Krajowej Rady Sądownictwa. Jeżeli ktoś startował do sądów administracyjnych, to zwykle osobami, które opiniowały te osoby, były osoby, które mają pojęcie o prawie administracyjnym. Byli to sędziowie N S A, W S A oraz sędzia Waldemar Żurek, który dwa lata przepracował w samorządowym kolegium odwoławczym, zanim został sędzią i także bronił się z prawa administracyjnego u profesora Zimmermana, który był także promotorem prezydenta Dudy. Więc jeżeli pan powie, na czym miała polegać moja promocja pana Szmydta, no to bardzo mi proszę wskazać gdzie.
Panie ministrze, w TOK F M mówił pan, że był pan w kontakcie z hiszpańskim dziennikarzem. To w takim razie może pan nam powiedzieć, jaki to był dziennikarz?
Ja już panu odpowiem.
Z nazwiska, imię i nazwisko.
Ja, proszę pana, proszę posłuchać. Odpowiedziałem panu precyzyjnie, że mam w telefonie bez nazwiska, tylko El País wskazane. Mogę podać ten numer służbom, bo uważam, że każdy minister konstytucyjny rządu powinien być objęty sprawdzaniem i kontrolą kontrwywiadowczą. I tutaj ja będę współpracował w tym zakresie z służbami, ale na pewno nie z panem. Na pewno taka osoba nie jest mi znana i nie ma żadnych dowodów na dzisiaj, a wiem to na pewno, że jakiśkolwiek kontakt miałem. Ja miałem z Hiszpanii Z Francji, z Niemiec, z Włoch. Szereg osób, które kontaktowały się z Biurem Krajowej Rady Sądownictwa. Zazwyczaj tak to wyglądało. Ja z dziennikarzami zagranicznymi nie kontaktowałem się bezpośrednio, tylko zawsze przez Biuro Krajowej Rady Sądownictwa, więc w moim telefonie nie ma takich kontaktów i, i nie ma żadnych dowodów na to, że miałem ten kontakt, więc to odwracanie uwagi od afery związanej z Funduszem Sprawiedliwości jest, wie pan, trochę poniżej pewnego poziomu. Ci, którzy postawią jakieś konkretne zarzuty pod nazwiskiem, to ja będę wtedy rozważał drogę sądową przeciwko tym osobom i zapewniam pana, że tutaj będę naprawdę skuteczny w tym dochodzeniu prawdy, bo pomawianie mnie o jakiekolwiek kontakty, nie mając żadnych dowodów, no jest po prostu nieprzyzwoite.
A panie ministrze,
Pan już naprawdę zadał tyle pytań, że teraz może koleżanka, bo za chwilę będzie to konferencja pana. Zapraszam wtedy do mikrofonu, zadam panu informację, zapytam pana, skąd pan ma takie informacje o moich kontaktach.
odpowiadałem na wszystkie pytania.
Tak, tak, ale to nie jest tak, że pan zadaje dziesięć, a koleżanka stoi i nie może się doprosić jednego. Bardzo proszę.
Panie ministrze, mówił pan, mówił pan o tym, że przekaże pan ten numer tego nieznanego hiszpańskiego dziennikarza, ale służbom, oczywiście służbom.
Panu na pewno nie przekażę, dlatego że do pana nie mam zaufania.
A proszę mi powiedzieć, dlaczego pan nie zrobił tego, gdy wybuchła afera z Lubcowem?
Jak służby. To jest afera Republiki i osób, które podbijają ten bębenek. Ja się poddaję wszelkim działaniom i pan nie wie, co ja zrobiłem, więc nie będę, nie będę pana informował o działaniach, które są działaniami prawnymi i o tym, co robią służby.
Nie wiem, pan powiedział, że dopiero przekaże.
Na pewno nie na konferencji. Są rzeczy, które są objęte tajemnicą postępowania i powinien pan dobrze o tym wiedzieć. Ja poddaję się wszelkim działaniom służb, natomiast no, proszę pamiętać o konsekwencjach obrzucania błotem i o stawianiu tez, że pan promował. Pan dzisiaj powiedział o kilka zdań za dużo w tych swoich pytaniach i prosiłbym, żeby jednak y, zreflektował się pan, bo ja jestem prawnikiem wiele lat i sądziłem wiele spraw o dobra osobiste, więc bardzo bym prosił, żeby pan brał to pod uwagę.
Ale był pan bez cholery komendując um, Szmyta do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego?
Proszę pana, wszystko to, co jest w dowodach, może pan sobie przeczytać. Nie byłem...
Może mi pan powiedzieć, panie ministrze.
Odpowiem panu, jak będziemy mieli wspólny proces. Pozdrawiam.
Dobrze.
Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego materiału. Oczywiście czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnym materiale.